Jesteśmy świeżo po meczu lidera Wrocławskiej Sportowej Ligi Firm. WFS Polska wygrywa z Tectum Real Estate and Apartments 4-2, ale niespodzianka wisiała w powietrzu. Do pierwszej połowy przegrywaliście, też na początku drugiej połowy straciliście drugą bramkę. Jakie myśli wtedy się kołatały w twojej głowie?
Powiem tak, no zespół się poznaje nie po tym, jak się zaczyna, tylko jak się kończy. Było dzisiaj ciężko, bo do 25 minuty przegrywaliśmy 2-0, trochę na własne życzenie, bo w pierwszej połowie mieliśmy 5 słupków, także niewykorzystane okazje lubią się mścić. Natomiast no, tak pokazaliśmy charakter ekipy, pomimo tego, że był osłabiony skład, byliśmy bez zmiany, w szóstkę tylko, to wyciągnęliśmy wynik na 4-2, najpierw 2-1. Akurat mi się udało strzelić, później moja asysta 2-2 i cały zespół wyciągnął ten wynik na 4-2, także dumnie pozostajemy na czele tabeli.
Jak przystało na kapitana, pociągnąłeś wspaniale zespół. Czy bycie w czubie w klasyfikacjach takich jak Król Strzelców i Król Asyst też jest dla Ciebie ważne?
Wiadomo, gramy po to, żeby cały zespół zwyciężał. To jest dodatkowy gdzieś tam komplement dla mnie, czy też dla Artura Szweda, z którym właśnie cały zespół ciągniemy. On też ma dużo właśnie asyst i goli, ja tak samo, także gdzieś fajnie cała drużyna podaje sobie, stwarzamy akcje, dbamy o to czasami, nawet krzyczymy na siebie, ale to w takim dobrym duchu walki, żeby płuca wypluć na boisku i zejść z podniesioną głową do góry. Także no jak najbardziej cieszy to, bo drużynę też się poznaje po wynikach jej, także myślę, że całkiem, całkiem dobrze to wygląda.
Przed Wami teraz runda finałowa, już będziecie się mierzyć z rywalami z top 4. Kogo najbardziej się obawiacie? UPM Raflatac, z którym przyszło Wam jedynie przegrać do tej pory?
No powiem tak, tutaj w kierunku do właśnie Raflataka, na własne życzenie przegraliśmy z nimi. Uważam, że teraz te trzy mecze skończą się bez żadnej porażki dla nas, bo no, najlepiej gramy, chociażby pokazał to ostatni wynik z Ten Square, gdzie wygraliśmy 7-2. Natomiast no, z Raflatakiem na własne życzenie przegraliśmy. Bardzo dobrze zagrali, wykorzystali nasze słabości. Natomiast myślę, że te trzy mecze odnotujemy trzy zwycięstwa i skończymy tylko z jedną tą pechową porażką właśnie z UPM Raflatac. Jeszcze raz gratulacje za dobry mecz dla Was.
Mówimy tutaj o wynikach, o rezultatach, one są oczywiście ważne, ale Sportowa Liga Firm to nie tylko rywalizacja. Czy uważasz, że uczestnictwo w takich rozgrywkach to jest dobry sposób na integrację, na dobrą zabawę?
Dokładnie tak, przede wszystkim no, wspólna pasja zrzesza ludzi, także wspólne emocje, także ta rywalizacja jak najbardziej funkcjonuje. Też później ludzie żyją tak naprawdę tymi kolejnymi meczami, wynikami, wzajemnie się motywują. My też zawsze spotykamy się godzinkę przed meczem po to, żeby poddać analizie najbliższy zespół, żeby też kolejne mecze później po nich też robić sobie feedback, co mogłoby wyglądać lepiej. Także no jak najbardziej to jest świetna okazja i możliwość do tego, żeby też poznać się lepiej między sobą, zobaczyć właśnie jak ludzie reagują pod wpływem stresu na murawie, także no świetna, świetna możliwość do poznania się, a także do realizowania wspólnej pasji.
Super, dzięki. Świeżo po meczu Damian Przybyło. Powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki. Dzięki, dzięki za wywiad.